Dobra, to ja się, to ja się, to ja się tu przysunę.
Z kim mamy do czynienia?
Czy Państwo wiedzą, z kim mają do czynienia?
Oczywiście.
Czy Państwo wiedzą? No nie, no nie, nie ma tak łatwo. Czy Państwo wiedzą, jakimi dyscyplinami zajmuje się w swojej pracy zawodowej?
Przynajmniej niektóry.
Czy mam to szybciutko wymienić?
Tak.
Rysunek satyryczny, kilkanaście tysięcy wykonanych sztuk.
Takie. Znamy.
Ilustracja książkowa, sto trzydzieści zilustrowanych książek. Scenografia teatralna, kostiumy i scenografia, dwadzieścia siedem spektakli. Pocztówki bożonarodzeniowe, około czterdziestu. Kalendarze dla dzieci i młodzieży, około sześćdziesięciu. Logotypy, na przykład logo Perfektu, na przykład logo Perfektu, nic to Państwu nie mówi.
Wszystko mówi.
Zespół Perfekt.
Wszystko nam mówi.
Następnie logo, i z tego jestem dumny, ponieważ jestem Krakusem starym, logo klubu Pod Jaszczurami. Następnie było jeszcze log-, był logotyp dla letnich igrzysk dla młodzieży niepełnosprawnej intelektualnie, czyli olimpiady specjalne i jeszcze kilkadziesiąt innych. Następnie, co tam jeszcze mogło być? A, okładki płytowe.
Okładki, okładki płyt.
Okładki właśnie.
Okładki płyt.
Pamiętam tam jakiś Lombard, pamiętam.
Znaczy głównie, głównie dla Perfektu, ale jeszcze dla na przykład brzytwa, która przecina szklankę, albo, ale to już mówimy o Perfekcie.
Brzytwa, brzytwa.
Live.
A potem było live. O, wie! No to wie, że to było na ciemnozielonym tle taka szklanka.
Potem było jeszcze inne live, a to już Lombard.
Ale jeszcze, ale jeszcze na przykład Lombard,
Takie.
Też live.
czyli live, czyli sam motocykl roz...
Motocykl.
Taki roztłamszony.
Bardzo przepraszam, ale nie spodziewałem się, że mam tak kompetentną publiczność. No i, ale potem jeszcze takie single, czyli Marylka Rodowicz, Janek Pietrzak.
Wiekową.
Przepraszam za Janka Pietrzaka, ale mu robiłem, no. Yy, Z kolei na przykład, jeżeli chodzi o komiksy, to również w czasach szpilkowych, jak było, jeszcze nie było wiadomo, że będzie rzecznikiem perelowskiego rządu w stanie wojennym, to mu zrobiłem fajny komiks na podstawie scenariusza Jerzego Urbana, ponieważ Jerzy Urban w takich normalnych czasach szpilkowych był normalnym, fajnym felietonistą o dobrym piórze. Był to dobrze piszący...
Pod pseudonimem. Kibic.
Nie, nie, to był Jerzy Urban, ale on pod pseudonimem Kibic jeszcze takie różne, w różnych takich popołudniówkach też pisywał. On miał dobre pióro. No ale potem nastąpił stan wojenny i
Nadal, nadal miał niezłe.
No i tak to jest. No i tak to jest. No i jeszcze co tam jeszcze z, z robót takich fajnych? No od czasu, aha, projektowałem maskotki różne, o czym nikt nie wie. Eee, na przykład, nie wiem, czy wszyscy pamiętają taki program Idź na całość, który prowadził Heiser. To ten czarny kot był zaprojektowany, wyciągany z różnych tych, był zaprojektowany przeze mnie jako maskotka. Także ząg, dżąg, ząg. Ząg płynie dżonką. Takie skojarzenie słowne. Także y, dlaczego to wszystko powiedziałem? Ponieważ jest to olbrzymi rozrzut dyscyplin. Ale mogłem sobie na to pozwolić, ponieważ nie mam wykształcenia plastycznego. Mam taką karteczkę z y, notką biograficzną, ponieważ jestem samoukiem, w związku z czym nie musiałem się tego uczyć. To znaczy musiałem się sam tego uczyć, ale nie musiałem się tego uczyć w różnych szkołach i liceach. Przepraszam, że się tak rozgadałem, bo tu nie dopuszczam pana Nowaka do głosu. Słucham.
Ja, ja też słucham z, z uwagą, także...
Powiedzie, słucham, powiedziałem tak przedwojennie, to L takie, jak nienawiść.
Ale, ale ja jestem z Warszawy, dlatego przyjąłem to.
A ja jestem z Krakowa.
Ale to inno językowe.
Ale to nie przeszkadza państwu, że jestem z Krakowa.
Nie.
Ale od siedemdziesięciu siedmiu, od, znaczy od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku już nie jestem Krakusem. No dobra, powiem taki, że mogę opowiedzieć szybciutki żarcik krakowski?
Dobrze.
Dobra. To jest żarcik krakowski. Mianowicie do takiego małego sklepiku wchodzi schludnie odziany staruszek, taki troszkę pocerowany, ale wszystko ma czyściutki, i kołnierzyk taki, i muszkę, i to znaczy małaty, ale to wszystko jest czyściutkie i wyprasowane. I ten staruszek wchodzi do tego sklepu i mówi: Pani Zosiu, <clears throat> ćwiarteczkę cytrynóweczki poproszę. A pani Zosia mówi: o, huczne przyjątko dzisiaj u pana mecenasa.
Wszystko, co miałem słowem wstępu powiedzieć, zostało powiedziane.
No nie.
Także no, narysujemy coś?
No przecież, no przecież pan Nowak nie powie mi, że chciał ten żarcik <laughs> opowiedzieć państwu.
Zdyskontować absolutnie.
A, proszę, proszę, proszę mnie teraz gnębić, męczyć i tak, żeby państwo się jeszcze czegoś dowiedzieli.
To znaczy, jeżeli mamy coś narysować, tak, to może byłby ten czas, ponieważ tego czasu nam będzie, zostało już stosunkowo niewiele.
Aha. A ileż minut mamy? Ale tak szczerze, ileż minut mamy?
Ileż minut mamy? dwadzieścia.
Dwadzieścia!
Całe dwadzieścia minut.
To świat i ludzie.
Przed nami.
Dobra, to dobra. To nie będzie takie zwykłe rysowanie.
To będzie wyglądało tak troszkę jak na moich zajęciach warsztatowych z młodzieżą, gdzie uczę ich kreatywności. Nie, kreatywności nie można nauczyć. Nauczę ich korzystania z potęgi wyobraźni. Trzeba sobie coś wyobrazić, żeby coś narysować. Znaczy akurat w moim, w moim przypadku, bo jeżeli tu siedziałby literat, to literat powiedziałby, trzeba sobie coś wyobrazić, żeby coś napisać. To ja pozwolę sobie tak szybciutko, dobra? Mam tu dużo rekwizytów i ja muszę się szybko rozpakować i dwadzieścia minut. No nie, nie jest źle.
Dobrze, korzystajmy.
Pozwolą Państwo, że działając tu nie będę trzymać mikrofonu w jednej ręce, bo, bo nie dam rady, bo albo podsunie mi pan i tak dalej, prawda?
Ja mogę przytrzymać.
Bo ja nie jestem tak, nie mam takiej podzielności uwagi jak pan Szymon Koboliński, który i rysował, i mówił. Albo pan Zin, profesor Zin, który i rysował, i mówił.
Profesor mówi, a potem robi takie i już było.
I już była, już był skomplikowany architektonicznie pałacyk, płot.
A to taki piękna arkada.
A najlepszy był Adam Słodowy, który mówił, a, a tu mam taki, mm, taką, mam taką strzałkę z taką sprężyną i tak dalej, i tak dalej. Ja tego teraz nie będę robił, ja to zrobiłem w domu, żeby nie tracić czasu.
Tak.
I, i wychodził mu karabin maszynowy bardzo skomplikowany.
Ja próbuję mikrofon w takim razie. Będę podsuwał.
Tak, będziemy tu podklejali. Ma pan pazury jakieś fajne?
No.
Bo ja nie mam.
Starczyło. No.
Dobra, tak?
Tak.
Tak? Dobra, to mi się udało. Proszę.
Proszę.
Aha. Mhm. Proszę Państwa, to są zwykłe talerzyki piknikowe takie na, na karkóweczkę. Ale dzięki no, pewnych, pewnym igraszkom mysłowym jesteśmy w stanie spowodować, że jest to fragment rysunku. Podkreślam, będą to kolarze. Nie rowerzyści, kolarze.
Nie prof- amatorzy, ale profesjonaliści.
A Jezu, proszę jakoś fajnie zrobić. I teraz tak. Będę jeszcze wzywać szybciutko Państwa do pomocy. Mianowicie, te talerzyki, ja, ja opowiadam o zajęciach z młodzieżą. Mówię, spójrzcie, ten talerzyk daje wam pewną formę, kształt. To może być zwierzę i proszę zobaczyć, może to być na przykład tak. To jest żółw z lotu ptaka. Jesteśmy ptakiem i mamy żółwia, ale może to być na przykład tłusty słoń. On jest tyłem. Proszę zobaczyć, jakie rysowanie jest. Rysowanie jest czynnością prostą. No, a co tu może być na przykład? Albo tu? Może... Czekam na podpowiedzi.
Hipopotam?
Proszę uprzejmie. Tłusty oczywiście.
Oczywiście.
Chociaż nie powinien być tłusty, ponieważ hipopotam jest roślinożercą. Czyli weganem. Proszę Państwa, weganie też bywają tłuści.
Krągli.
A poza tym są niebezpiecznymi zwierzętami bardzo. Rocznie około pięćdziesiąt do stu osób ginie po atakach hipopotama.
W wyniku ziewania.
Bo nie zaglądamy przecież hipopotamowi do buzi.
Dokładnie. Jak koniowi darowałem.
No dobra, a tu?
Kura!
Kot czy góra? Kot czy góra? Kot. Kot w całości czy buzia kota? Bo możemy jak chcemy. Proszę Państwa, my rysownicy i wy rysownicy możemy jak chcemy. To jest tak, jak oglądamy filmy animowane i wiemy, że animator może wszystko. Kojot spada w przepaść, tu sobie stoi struś pędziwiatr, a kojot wybija, wybija dziurę, no nie wiem, stumetrową. A potem wychodzi, otrzepie się. To jest, to jest magia animacji, magia rysunku. Czyli kot buzia czy kot cały? My starzy ludzie czasem rysujemy na siedząco.
Mówią, że każdy widzi, jaki kot jest. Tak, każdy.
To jeszcze jeden talerzyk przy, przykleimy. Damy, damy radę.
Jaki jest kot, każdy widzi.
O, jest. A co tu mam narysować? Coś, co sobie wymyślę, czy Państwo chcą? Może kameleon? Proszę. Rybę. A, już wiem jaką.
Flądrę?
Nie. Ciepło, ale nie flądrę.
Ta ryba, to w zależności od tego, gdzie jest złowiona, jest pyszna. Znaczy, jeżeli jest to fugu, to jest pyszna, ale trująca. A tak to jest taka nadymka, rozdymka. Głównie Meksyk, te, te wody takie. To co, zdejmujemy? Mamy jeszcze chwilkę? Przecież chyba dwadzieścia minut nie minęło, prawdaż? O, dzięki. To teraz, drodzy Państwo, skoro przyniosłem tyle rekwizytów, to nie może się to zmarnować. Będą jeszcze dwa, zdążymy dwa rysunki zrobić? Musimy.
Musimy.
Najwyżej nie puścimy tamtych innych.
Oczywiście. Nie wpuścimy.
A co? Damy słuszny odpór.
Niech sobie nie myślą. Niech sobie nie myślą.
Raz. Raz. Dobra. Chciałem zrobić takiego klauna, ale zrobię inny taki żarcik werbalny. To jest taki rysunek. To nie moje. Nie będę na tym siadał. Ale pan mi specjalnie podłożył. Chciał pan ogrzać telefon.
Oczywiście. Niektórzy przykładają
Proszę Państwa, to jest tak. Aha, żadnych pytań nie słyszę z sali.
Co to jest?
Pytanie jest dobre, ale pozwólcie Państwo, że nie odpowiem na nie.
Tendencyjne.
To jest ręka, przecież widać.
Mikrofon.
Hmm?
Wąż.
Żaba.
Tak, każdy widzi co innego, nieprawda. Fantastyczne zwierzę. A jest. Najbardziej z tym się kojarzy.
To jest kolaż. Napiszemy tutaj jeszcze. Cieszę się jak mogę.
Cieszy nas to.
Jeszcze jeden zdążymy?
A już jest godzina.
Jeden.
Jeżeli sprężymy się, to zdążymy.
Sprężymy się, jeszcze jeden. Przepraszam, że tak, że, ci, że ta strefa autografu tak gwałci ludzi, no. I tu opatrzymy to jeszcze szybciutko napisem. I będzie już.
Szkoda, naprawdę.
Hmm. A może tu, tu, czy tu, tu.
Tak jest. Na dole.
Będzie komiksowo. Albo prekomiksowo.
A szanowny panie, co my zrobimy z tymi rysunkami, które dzisiaj powstały?
Pana
Sprzedamy, sprzedamy.
Zlicytujemy.
Wrzucimy w
Nie zlicytujemy.
Nie, bo nie,
publiczność?
Licytujemy je.
bo niewiele z nich zostanie.
A to już jest.
Pięknie.
O, teraz jest dobrze. Dobra. Jeszcze ostatnie szybciutko. No, każę, ja bym jeszcze z państwem posiedział do osiemnastej.
My też.
Ale oni mówią, że nie. Władza niestety robi co chce z nami. Pra, prawdaż? Prawdaż. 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 Dobra. To mi tych piłeczek nie... Mam pomóc? Mam nóż. Aha, dobra. To jeszcze szybciutko tak.
Niech pan pokaże, to zrobimy zdjęcie.
Nawet nie wiecie, ile rekwizytów wziąłem, żeby być z wami do osiemnastej.
Jeszcze sekundka, proszę.
Pióra.
Teraz będzie ptak.
Mówi się, że biegać jak z piórkiem w i cze... Dobrze, bo ja nie chciałem kończyć tego zdania. Raz. Dwa. Trzy. Trzy wystarczą. Ale i tu, proszę Państwa, będzie tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. Yy, kogoś chętnego, proszę Państwa, musi być. O, dziewczynka jest chętna. Musi, musi ktoś mi pomóc, ponieważ... Yy, ponieważ proszę, proszę tak doprowadzić tę taśmę do użytku. Trzymaj te piórka. Ja wyciągnę jeszcze raz, dwa, trzy. O, akurat mamy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I teraz tak. Musi pan nam pomóc, żeby ani dziewczynce nie przeszkadzać, ani artyście. Znaczy dziewczynka z artystą, ja tu tylko sprzątam. Da się? O, bo to jest luźniejka taśma, ona jeszcze nie jest. Nie jest zdatna do użytku. Dobra. To żeby nie tracić czasu, tu mamy nóż. Tu mamy dziewczynkę. Tu mamy pióra. Droga dziewczynka, jak masz na imię? Zosia. Zosia będzie trzymała pióra tak. Poproszę tak. Widzisz, żeby one były tak lekko roz, rozłożone. Nie tak. O, nie tak. Zaraz skończymy. Naprawdę. Zosiu, zrób tak, żeby te pióra były takie rozposta- rozpostarte. Dobra. I teraz tak. O, szanownego pana tak, poprosimy. Może ja ci pomogę. Bo to nie możemy. Ja trzymam. Szanowny panie, proszę wziąć tę taśmę, to w takim razie przytrzymaj mi te pióra. A, a ja trzymam nóż. Ja będę trzymać pióra tak i proszę je wkleić.
O tak jak jest. Tak jak jest. Bardzo dobrze. Mhm. Dobra. Tu tnę. O tu może w tym miejscu. Może jeszcze jakieś jedno, co? Taśma? Nie, wystarczy. I teraz proszę Cię, Zosiu, żebyś przytrzymała te pióra tu. Też, o, teraz jest dobrze. Teraz jest dobrze. Zaraz, zaraz, ja tu pomogę. Tu, tak. Moment. Dobra. Szanowni Państwo, ponieważ to jest ostatni rysunek, on będzie... On będzie takim... Nie uciekaj. Zosia teraz. Może, żeby ułatwić Zosi, wolisz te pióra czy te pióra? Te. Zobacz, narysuję Ci pupę ptaka. I teraz tak, Zosia narysuje temu ptaszkowi tak, skrzydełko, szyjkę, dziobek, oczka, główkę i nóżki. Był taki film Skrzydełko czy nóżka. A u Ciebie będzie tak, oglądałaś. To będzie i skrzydełko, i dwie nóżki. Proszę uprzejmie. A ja pozwolę sobie uzupełnić tego ptaszka na dole. Ale dopiero jak Zosia skończy.
Szybciutko, bo
Zosia wie. To jest proste. To są właśnie, przypominam, to są takie często spotkania z młodzieżą. Mam takie warsztaty plastyczne. Tu nie chodzi o rysu- naukę rysunku. Tu chodzi o wyobrażenie sobie, ponieważ tego ptaka przed narysowaniem trzeba sobie wyobrazić. On musi być we łbie, w mózgu. Czy on ma być krągły, czy szczupły, czy nogi mają być długie. O, bardzo dobrze, gratulacje. Proszę się podpisać. Ja myślę, że podarujemy Zosi ten rysunek, prawda? Dopiero jak skończę. Rodzice cię nie wyrzucą z takim rysunkiem z domu? No dobrze. Bo wiesz, to zaśmieca wnętrze. I kończąc, ta młodzież widzi, że można z niczego zrobić coś. Wiadomo, że na tym polega sztuka. Mamy białą kartkę. Możemy napisać opowiadanie, którego jeszcze nie mamy. Możemy zrobić szkic, którego jeszcze nie mamy. I możemy zrobić, co chcemy. To teraz szybciutko. Czy Państwo chcą, żeby ten ptak był tłusty czy smukły? Żeby miał długie nóżki czy krótkie? Żeby miał długą szyję czy krótką?
Długą szyję.
Długą szyję. Proszę uprzejmie. O! Kto nam to zrobił?
To zrobimy jeszcze. Jeszcze żywa. No dobra, dziękuję Państwu bardzo. Przebierają nogami, przebierają nogami.
Panu Edwardowi dziękuję bardzo.
Przepraszam, że tak krótko, no. No siła wyższa, czyli vis major, czyli siła majora.
Zapraszam po rysunek.